Czas na małe pogadanki sportowe, ale nie byle jakie, bo wybieramy się w podróż w czasie i cofamy się o prawie 100 lat do okresu dwudziestolecia międzywojennego, kiedy jeszcze Lwów i Wilno były częścią Polski, a w Ełku po prostu nie moglibyśmy nadawać. Moim i Państwa gościem są dziś bardzo ciekawe osoby, które przy każdej możliwej okazji pozwalają nam się w tym czasie cofnąć. Kamil Kołodko, obrońca Strzelca Choroszcz Białystok. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jacek Dąbrowski, założyciel klubu i bramkarz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A także Łukasz Popławski, także obrońca i kapitan Strzelca Białystok Choroszcz, a także członek zespołu Diadem, co ciekawe. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No to panowie, zacznijmy od tego, że Strzelec to nie jest zespół grający w żadnych aktualnych rozgrywkach. Drużyna ta na co dzień występuje w wyjątkowej retrolidze. Właśnie czym ta liga jest i co jest w niej takiego niesamowitego?
To może ja na początku chciałbym tak powitać słuchaczy, bo i tak patrzę na to studio, bo tutaj swego czasu miałem przyjemność pracować, nawet dawno tu nie byłem, chyba z 14 lat, ale może mój głos jeszcze niektórzy pamiętają, to serdecznie pozdrawiam. No i teraz tak o tej retrolidze, w którą bawimy się w Choroszczy. Czym to jest taki projekt polegający na tym, że grają drużyny piłkarskie i odtwarzają dawne przedwojenne zespoły, które już nie istnieją. Tych drużyn w Polsce jest dokładnie 8 i co ciekawe właśnie miasta niektóre prezentują swoje miejscowości, jak Kutno, Łowicz, czy tutaj protoplasta Jagiellonii WKS 42 Pułk Piechoty, ale niektóre miasta, na przykład z Dolnego Śląska, reprezentują drużyny lwowskie. Tam mieszkają repatrianci, którzy po wojnie właśnie przyjechali. Tam było dużo właśnie mieszkańców Lwowa. No i teraz przodkowie tych właśnie osób stworzyli właśnie swoje zespoły. Na przykład jest Lechia Lwów, Czarni Lwów z Wałbrzycha, Lechia Lwów z Dzierżoniowa, czy Pogoń Lwów z Żarowa. My jako drużyna z Choroszczy, jako że Strzelec Choroszcz było takie stowarzyszenie, dokładnie 100 lat temu powstało nawet, w 1923, ale nie ma dokładnej dokumentacji, czy była tam drużyna piłkarska. Podobno mecze były rozgrywane, ale to musi być potwierdzone oficjalnie, więc szukaliśmy, którą drużynę możemy reprezentować. No to skoro Strzelec, to w Białymstoku był Strzelec, zapomniana drużyna, mało kto pamięta, ale w roku 22 była to chyba najlepsza drużyna w Białymstoku, a pod koniec lat 30., dokładnie 38, 39, ta drużyna miała szansę awansować nawet, walczyć w A-klasie i awansować do rozgrywek o Mistrzostwo Polski, do pierwszej ligi. No, wojna niestety pokrzyżowała.
No to niestety za długo nie pograli, prawda?
Zawodnicy, tak jest, zawodnicy z Jagiellonii Białystok nawet rozwiązali swoją sekcję i większość przeszło do Strzelca, więc ten 39 był takim chyba najlepszym momentem dla tej zapomnianej już drużyny i my tą drużynę właśnie w pewien sposób odtwarzamy. Także będąc w Choroszczy odtwarzamy Strzelca z Białegostoku. No tutaj piłką się trochę pobawiłem, bo mamy tutaj <laughs> Także.
Słuchacze zobaczą na zdjęciach, ale piłka także jest retro w stylu, tak jak już zdążyliśmy porozmawiać, w stylu mundialu 1931 mundialu w Urugwaju, prawda?
Dokładnie tak. Panowie może powiedzą, jak się taką piłką gra, bo tutaj jeśli chodzi o sprawy boiskowe, no Łukasz, powiedz.
Obrońca Kamil.
No to jeszcze zanim, no to panowie, ta piłka czym się różni?
Tak.
Ona jest właśnie w tym starym stylu jeszcze, tak? Jeszcze gdzieś tam te szwy widać, tak jak to było kiedyś, prawda?
Tak, szwy widać, jest skórzana, całkowicie odzwierciedla to, czym kiedyś grali. Nie jest łatwo, obuwie też jest inne. Trudny, trudny sport, bym powiedział, nie?
Trudny sport, tak? A ta piłka, tak jak rozmawialiśmy, ona też jak namoknie, to jest koszmar. To przyjąć to na główkę to jest bardzo ciężko.
Jest bardzo ciężko.
Tym się różni od...
A ja powiem tak, że bramkarze nie mogą mieć rękawic, bo przed wojną nie było rękawic, także bronimy w swetrach, w kaszkietach, także no i bez rękawic, jeżeli, <clears throat> przepraszam, ta piłka namoknie, to i silny strzał, to naprawdę ręka boli, także odbijać takie ciężko.
Udało się zwichnąć palec, jakąś kontuzję?
No nie, na szczęście nie, ale często było, no ręka była mocno obita, a bardzo ciężko ją łapać bezpośrednio, więc trzeba albo wybijać, albo piąstkować, gdyż ona nabiera takiej dziwnej rotacji, żeby ją <laughs> złapać to.
Albo liczyć na obrońców, nie Jacek?
Albo liczyć na obrońców, tak. Płata figla, szczególnie gdy mokra i wiatr, to w ogóle no, wychodzą pewne <laughs> te śmieszne takie zagrania. No ale na tym polega ten urok tej retroligi.
No właśnie, skąd pomysł w ogóle na tą Retroligę?
Także. Powiem tak, ja na przykład już będąc swego czasu, chodząc na pikniki militarne, miałem okazję tam prowadzić pikniki militarne i przyglądałem się, dlaczego tylko rekonstrukcje wojskowe są. Dlaczego nie ma na przykład, właśnie, dlaczego nie ma sportu? Zadawałem sobie takie pytanie i gdzieś tam no, moja fascynacja sportem międzywojennym już była od dawna, od dziecka. I tak zacząłem się zastanawiać, czy gdyby stworzyć taką pokazową chociażby drużynę. No, gdzieś usłyszałem, że jest coś takiego, bo pomysłodawcą jest Piotrek Marciniak z Łowicza. On był pomysłodawcą stworzenia właśnie kilku drużyn. Na początku to grało 5 drużyn, więc no od razu zadzwoniłem, znalazłem kontakt, przyłączyłem się, że chcę u siebie drużynę taką zrobić. My na co dzień gramy w różnych drużynach, ale przede wszystkim tutaj w LZS Choroszcz, chłopcy też grywają w drużynach z Podlaskiego Związku Piłki Nożnej, więc jesteśmy ze sobą na co dzień, można powiedzieć, grywamy w Choroszczy, więc tutaj tylko był taki właśnie dodatek, żeby pobawić się w coś innego. A to, że tak powiem, jest o tyle fajne, bo rozgrywki no, wojewódzkie czy gminne to są rozgrywki no, gminne, a tu jest to są rozgrywki ogólnopolskie, więc ranga jest duża, bo to jest tytuł Mistrza Polski. Mamy okazję wyjeżdżać po całej Polsce, tak? Ostatnio byliśmy właśnie w Wałbrzychu, graliśmy ostatnią kolejkę, więc no, to jest coś trochę innego.
Dokładnie tak jak Jacek wspomniał. <clears throat> Jacek to jakby, nie wiem, gdzieś tam podłapał, tak, powiedzmy, gdzieś to znalazł, no i po prostu nas tym zaraził. Powiedział, że jest coś takiego właśnie jak Retroliga i mówi, panowie, pokazał buty, pokazał koszulki, generalnie stroje, tak, piłkę i...
No warto wspomnieć, że w tej Retrolidze wszystko jest retro. To nie tak, że to tylko nazwy klubów, tam wszystko jest tak jak...
Dokładnie, dokładnie. Nie tylko piłka, nie tylko
Tak.
No i otoczka boiskowa też musi być, często orkiestra gra albo muzyka przedwojenna towarzyszy, sędziowie są też ubrani na styl przedwojenny.
piłka i...
Nawet mamy sprzedawcę gazet, gazety też są robione na styl przedwojenny. Co ciekawe, jest wkładka, jak to było 100 lat temu. Chłopcy na szelkach, specjalny ubiór. Namawiamy kibiców też, chociaż też już przychodzą, że przebrani, na przykład panowie w kapeluszach. My przed meczami też paradujemy, już staramy się być ubrani przed meczem odpowiednio.
Tak.
Nawet tutaj przyszliśmy, tak? Już
Zresztą panowie,
W kaszkiecikach.
w kaszkietach, tak troszeczkę stylowo.
tak, w kaszkietach. Na waszym Facebooku dostępne są zdjęcia, to widać wszystko, jak to tam jest, prawda?
Dokładnie. No tak a propos, jeszcze przypomina mi się początek, rozegraliśmy w 2020 roku, dokładnie w 100. rocznicę meczu, do którego nie doszło. Polska miała grać z Belgią, wiadomo z przyczyn wojny 1920 roku z Rosją. Polacy nie pojechali na olimpiadę, ten mecz przegrali walkowerem, a myśmy uczcili tą właśnie 100. rocznicę tego meczu właśnie takim pokazowym spotkaniem z reprezentacją Polski, czyli z drużyną Retroligi. Koledzy właśnie z tych innych klubów przyjechali w koszulkach biało-czerwonych, stylowych dla lat 20. No i to był nasz początek. Sprawdziliśmy się, czy nam będzie to pasowało i no, wszyscy powiedzieli, że super sprawa, fajna zabawa, także...
No to też musi być bardzo czasochłonne, jak to też jest, wygląda kwestia finansowa tego, czy to dużo kosztuje te podróże, to wszystko, oprócz czasu oczywiście, no bo to jazda po całej Polsce, ale czy łatwo zostać uczestnikiem takich rozgrywek?
To może powiem tak, tych meczów nie ma dużo, bo skoro 8 drużyn ustalamy, kapitanowie spotykają się, ustalamy terminarz, więc nie gramy meczów rewanżowych, tylko każdy gra z każdym po jednym spotkaniu, razem 7 spotkań w roku. To teoretycznie i dużo, i mało. W zasadzie są 3 lub 4 wyjazdy, no ale wyjazdy na przykład na Dolny Śląsk to już są kosztowne, bo też trzeba,
No to jest drugi koniec Polski.
Dokładnie, dokładnie.
dokładnie, trzeba też znaleźć transport, trzeba nocleg, no bo wypada, no tak jechać w tą i z powrotem to trochę jest męczące. Gdy gramy u siebie, to też drużynę przeciwnika wypada jakoś ugościć kolacją jakąś, także tutaj spotkanie integracyjne to jest Liga Dżentelmenów, ogólnie nazywa się Retro Liga, <laughs> nazywana jest Ligą Dżentelmenów, więc tak jak było przed wojną, po meczach zawodnicy spotykali się na tak zwanych rautach, tak, bankietach, więc <laughs> musiało być kulturalnie, także
Ugościć. U nas też są.
Pełna kulturka oczywiście.
Tak jest. No i te koszty, no staramy się w jakiś sposób troszeczkę nam tutaj Urząd Miejski w Choroszczy, burmistrz pomaga, dofinansowuje. Szukamy też tak prywatne osoby, sponsorów.
Prywatne osoby, tak, sponsorują.
Jeśli możemy to zaproponować, no czekamy na takich sponsorów. Jeśli ktoś chciałby nas znaleźć, to...
Dokładnie. Jeśli ktoś ze słuchaczy teraz nas słucha, to także <laughs>
Tak, bo rzeczywiście no, tych środków nie mamy zbyt wiele. Często musimy też sami dokładać. A na pytanie, czy każdy może wziąć udział, my mamy propozycję niejednokrotnie, nawet zdarzało się, otrzymałem maila od kolegi, którego znałem, nie wiedziałem, kto to jest, ale czy można przystąpić do drużyny? I on napisał, że kiedyś grał w piłkę w Choroszczy i tego okazało się, <laughs> że znam dobrze kolegę. No, warunek jest taki, chce do nas przystąpić, no, musi oczywiście mieć świadomość, że to są wyjazdy, że będzie trzeba tam kilka razy pojechać, trzeba kupić buty, zainwestować w to. Te buty no, trochę kosztują, powiem szczerze. No jeżeli ma pojęcie o piłce nożnej i jest wytrzymały, to myślę, że taką na pewno szansę ma. A można też swoją drużynę stworzyć. Tak zrobili chłopcy kibice Jagiellonii, którzy 2 lata temu zagrali z nami taki mecz towarzyski. Oni na swoje stulecie mieli mieć mecz pokazowy, wtedy pandemia to przeszkodziła. No i zobaczyli, że nam to fajnie wychodzi, że myśmy mistrzostwo zdobyli i też zgłosili swój zespół jako WKS 42, jako protoplasta Jagiellonii. I też tutaj no ciekawe derby między nami są.
No właśnie, największy rywal, prawda?
Oni na ich mecze... Tak.
W lidze.
Świetny mecz graliśmy na stadionie miejskim. Rozegraliśmy z nimi rok temu. Niesamowita sprawa.
Jaki wynik?
0-0 było wtedy, tak.
0-0. 0-0.
0-0.
No, ale walka do końca, nie?
Ale ponad chyba 800 kibiców. Ten rekord został pobity, bo w tym roku, gdy drużyna z Wałbrzycha przyjechała, to chyba nawet ponad 850 kibiców tutaj. No w ogóle koledzy tutaj z Białegostoku bardzo fajnie są zorganizowani.
Czyli właśnie, panowie, wasze mecze można obejrzeć, normalnie przyjść na nie i oglądać je na
Tak,
Tak, my
żywo.
jak najbardziej.
zapraszamy, często, często zapraszamy. Są plakaty w stylu przedwojennym, oczywiście media społecznościowe reklamujemy, że można przychodzić, także no w Choroszczy organizujemy też przy okazji na przykład Dni Choroszczy, czy jakiś tam dni, czy na przykład rocznic, tak żeby była też otoczka taka specjalnie towarzysząca. Więc jak najbardziej na nasze mecze można przyjść, zobaczyć nie tylko z ciekawości, ale no nawet i pokibicować i także no planujemy jeszcze w tym roku bodajże 11 listopada, czy coś w okolicach, może jeszcze taki mecz się odbędzie.
Pewnie. Czy w tej amatorskiej lidze właśnie, czy to w ogóle jest amatorska liga, czy tutaj też jacyś profesjonalni piłkarze także chcieli się zaangażować w te rozgrywki?
Ja coś.
Tak, dobrze, a więc zasada jest tak, zasada jest taka, że grają amatorzy, mogą grać zawodnicy z lig regionalnych, ale nie wyżej niż klasa okręgowa.
<laughs> Ty bardziej historycznie.
I to jest tylko ograniczenie do 5. Z A-klasy chyba wszyscy mogą grać, już czwarta liga nie może. A na przykład jest, czy zawodnicy profesjonalni. Jeżeli skończą kariery, to jest to możliwe. I na przykład w Retrolidze występował i występuje w drużynie z Dzierżoniowa Paweł Sibik, uczestnik mundialu w Korei Południowej i Japonii. Tam chyba bodajże 7 minut zagrał w meczu z USA.
Zagrał. Tak.
No ale to jest osiągnięcie.
Ale tak, dosłownie,
Tak.
Pewnie.
dokładnie. Mieliśmy okazję z nim porozmawiać. On wtedy, pamiętam, słynna afera, Tomka Iwana nie powołano, Paweł Sibik wskoczył. No i on grał. Grał Jacek Kacprzak w drużynie z Kozienic, który z Legią walczył w Lidze Mistrzów w 96 roku. To są no panowie już po 50., ale angażują się. U nas w drużynie 2 lata temu był zgłoszony Jacek Hańko. Nie zagrał ani razu, no nigdy czas mu na to nie pozwalał, ale był zgłoszony, był w kadrze, także no grają też inni zawodnicy. No mamy nadzieję, że będą się angażować.
Tych nazwisk nie brakuje, to fajnie, bo to też jest promocja przecież dla tej Retroligi, no bo to są jednak nazwiska może nie szeroko znane, ale znane na tyle przynajmniej w tym światku piłkarskim, że jeżeli ktoś by miał się zainteresować, to na pewno tam zajrzy. Jeszcze tak.
I w światku sportowym, przepraszam, bo na przykład Tomek Dąbrowski gra z nami, to jest trener i prezes Podlasia Białystok, trener lekkoatletek też, także często jego kondycja przydaje się, także <laughs> w drużynie.
Tak. No to właśnie. No to tak, zmierzając już powoli do końca, jeszcze chętnie zapytam o to, jaka jest nagroda w takich rozgrywkach, no bo widzę tu duży, piękny puchar, który stoi w naszym studiu. Wy, drodzy słuchacze, zobaczycie go jutro na naszych zdjęciach. Ale czy coś oprócz tego?
Kamil, mało mówiłeś, może proszę bardzo.
Kamil.
Ty nagrody zbierasz także. <laughs>
Nie no, nagrodą jest już same zwycięstwo tej ligi, tak? Dążymy przez cały rok do tego, wszyscy się o to biją. A oprócz tego, czy jeszcze są jakieś nagrody? No dostajemy te medale, które są też odzwierciedleniem medali z tamtych czasów. Też na zdjęciu będzie tu widać chyba.
Pewnie będzie.
Czy jeszcze jakieś?
Jest puchar, są, no satysfakcja przede wszystkim.
No przede wszystkim satysfakcja.
Satysfakcja, no tak, mamy mistrza Polski, tak, śpiewamy my strzelcy z Choroszczy, mamy mistrza Polski, <laughs> także...
No tak, no właśnie nie wspomniałem o tym, bo to najważniejsza rzecz, że to już trzeci rok z rzędu, kiedy Strzelec Białystok Choroszcz jest mistrzem Retroligi.
Dokładnie.
Także panowie, ogromne gratulacje. I na koniec wiemy, że teraz te rozgrywki zostały zakończone, ale kiedy możemy się spodziewać ich powrotu?
Na wiosnę będzie wznowienie rozgrywek. Teraz będą rozmowy kapitanów, w jakiej formule będzie rozgrywana Retroliga, ile drużyn wystąpi, czy ktoś się nowy zgłosi. Zazwyczaj od kwietnia albo koniec marca już startujemy. Jeszcze nawiążę tylko do tego sezonu, bo tu była ciężka walka. Oprócz zwycięstwa wygraliśmy też klasyfikację obronną, także
No tak, bo tu i w ostatniej kolejce wszystko się rozbiło, nie?
W
Dokładnie.
dokładnie i w
ostatnich minutach.
W ostatnich minutach.
ostatnich minutach, tak, mieliśmy trzy drużyny, właśnie drużyna z Białegostoku, Wiktoria Sosnowiec, klub Jana Kiepury, który grał kiedyś też w piłkę, Wszystkie drużyny miały tyle samo punktów, decydowała różnica bramek i drużyna z Białegostoku miała najsłabszy zdecydowanie, więc wygrała tylko 2-0.
Bramek.
Sosnowiec wygrał 3-1 na wyjeździe z Lechią Dzierżoniów, więc my musieliśmy wygrać wyżej. A jeszcze w 78 minucie ostatniego meczu był remis 1-1 i w ciągu 10 minut strzeliliśmy 3 bramki, w tym tą decydującą Tomek właśnie, prezes Podlasia, strzelił na 2 minuty przed końcem.
80. Tak,
No
Także
80.
niesamowite emocje.
Tak.
euforia była niesamowita.
Jakby ktoś się zastanawiał, czy tych emocji w Retrolidze brakuje, no to od razu spieszymy z odpowiedzią, że absolutnie. Także czekamy na wiosnę, kolejne rozgrywki. Trzymamy mocno kciuki.
A być może już jeszcze 11 listopada lub w listopadzie z okazji tych świąt patriotycznych zagramy, więc na pewno tu przekażemy też informacje, aby i zaproszenie na ten mecz dla naszych, dla słuchaczy radia. Także mamy nadzieję, że przyjedziecie do Choroszczy i pokibicujecie.
Świetna inicjatywa, na pewno się wybierzemy. <laughs> Moim i Państwa gościem był Kamil Kołodko, obrońca Strzelca Choroszcz Białystok, Jacek Dąbrowski, założyciel klubu i bramkarz, a także Łukasz Popławski, także obrońca i kapitan Strzelca Białystok Choroszcz. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.